Dzień dobry. W ramach Dyskusyjnego Klubu Filmowego w Grudziądzu na zaproszenie Beaty chciałbym rekomendować dziś niezwykły film jednego z bardziej cenionych hiszpańskich reżyserów, mojego ulubionego reżysera właściwie. Film Kina Drogi. Okej, żartowałem. A tak już całkiem serio, chciałbym w ramach Dyskusyjnego Klubu Filmowego zarekomendować Państwu film z gatunku science fiction. Uważne oko widzów na pewno zauważyło oczywiście koszulkę i baseballówkę, która pochodzi z mojego ulubionego uniwersum science fiction, czyli z serii Obcy. Okej. Dlaczego kino science fiction? Dlatego, że kino science fiction jest niedocenianym kinem, tak mam takie przynajmniej wrażenie. Jest uważane za mało ambitne, za bardzo proste, które jest nastawione na efekty specjalne i tak dalej, i tak dalej. I moim zdaniem jest to niezwykle krzywdzące, dlatego że kino science fiction ma bardzo dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o warstwę scenariuszową jako sama opowieść, a poza tym, co jest moim ulubionym elementem kina science fiction, to ta strona techniczna, czyli efekty specjalne. Chociaż nie jest to najważniejsze, dlatego że będąc szczerym, mamy pewne takie słupki milowe w historii kinematografii, gdzie kino science fiction zrobiło fantastyczną robotę. Przecież Odyseja Kosmiczna 2001, Blade Runner, czy też Matrix, to były filmy rewolucyjne, które opowiadały ciekawą historię. Oczywiście opierając się o efekty specjalne, ta warstwa wizualna była bardzo ważna. Tudzież Stalker, czy też Solaris Tarkowskiego to filmy, które w tym przypadku opierają się na prozie Stanisława Lema, oczywiście mówię tu o Solaris, są niezwykłą historią filozoficzną. Kino science fiction, prócz tego, że opiera się na wymyślonych historiach i zazwyczaj kojarzy się z ufolutkami, podróżami kosmicznymi, daje pewne podstawy do pewnych rozważań filozoficznych, do opowiadania niezwykłych historii o człowieczeństwie, o naszym starciu z technologią, z rozwojem, z tym, co nas czeka w przyszłości i tak dalej, i tak dalej. A film, który konkretnie chciałbym zarekomendować, to właśnie Obcy decydujące starcie w reżyserii Jamesa Camerona, film z 1986 roku. Miałem okazję być na grudziądzkiej premierze w 87 w kinie Orzeł właśnie na tym filmie i film ten zrobił piorunujące wrażenie na mnie jako młodym chłopcu.
I kino właściwie to uniwersum Obcego towarzyszy mi przez całe życie, stąd ta figurka w tle w mojej kuchni. Tu na stole tego nie widzicie Państwo, ale mam całą kolekcję płyt DVD właśnie z tego uniwersum. Oczywiście klasykiem, który rozpoczął całą tą serię, to film Ridleya Scotta z 1979, Ósmy pasażer Nostromo. Ale ten film oczywiście jest niezwykłym filmem i również jest filmem, który wprowadził pewne novum i nowe podejście do kina science fiction, dlatego że film został nakręcony w bardzo niskim kluczu, czyli w ciemnej tonacji, na zmianę zresztą z dużą ilością bieli, ale ten film był pewnego rodzaju również filmem grozy, filmem, który w nowy sposób spojrzał właśnie na kino science fiction. Te tradycyjne roboty, dziwne postacie, które pojawiają się w kinie, dotychczas które pojawiały się w kinie science fiction, gdzieś zniknęły i pojawił się niezwykle autentyczny, przerażający stwór, ksenomorf, który zresztą powstał na podstawie szkiców Hansa Gigera. I ten film w pewien sposób wprowadził świeży powiew w kino science fiction, które mogło stać się pełnoprawnym gatunkiem filmowym w kinematografii. No ale dlaczego moim ulubionym filmem, którym chciałbym Państwu zarekomendować, jest Obcy decydujące starcie? Między innymi dlatego, że jestem wielkim fanem Jamesa Camerona, który od strony technicznej jako reżyser zawsze wprowadzał niezwykłe nowości w filmie. I każda jego produkcja wprowadzała pewne ikony filmowe, które powtarzały się jako memy, były bardzo często powielane w innych produkcjach filmowych. W Obcym była to ładowarka, bronie, statki kosmiczne i tak dalej, i tak dalej. No ale przecież później powstał Terminator, który również jest niezwykle memicznym, już klasycznym filmem science fiction. Później była Głębia oczywiście, później znów pojawił się Terminator, Awatar, przepraszam, którego nie polecam. I uważam, że James Cameron jako zresztą fizyk z wykształcenia, James Cameron podchodzi do produkcji filmowych jako do niezwykłego rzemiosła filmowego i stawia duży akcent właśnie na tą technologiczną, techniczną stronę produkcji filmowej. I właśnie taki jest film Obcy. Zresztą dostał dwa Oscary. Jeden z nich za efekty specjalne, drugi za montaż dźwięku.
I bardzo trudno filmowi science fiction właśnie zdobyć statuetki Oscara, a to uważam, że jest powód na to, że film warty obejrzenia i warty wspomnienia, między innymi w ramach Dyskusyjnego Klubu Filmowego. Zresztą efekty specjalne Studio Stana Winstona trzymało na tym rękę i kontrolowało wszystko, stąd te niezwykle plastyczne obrazy i niezwykle przerażające postacie obcych. Film ten również jest, mówię to oczywiście nie o serii Obcego, ale o konkretnie Obcy decydujące starcie, a wcześniej o produkcji Ridleya Scotta jest filmem rewolucyjnym, między innymi dlatego, że w latach 80., kiedy ten film powstawał, na ekranach kin królowali herosi, męscy herosi, niezwykle umięśnieni w osobie Arnolda Schwarzeneggera między innymi. A w przypadku film serii Obcy Sigourney Weaver, aktorka, która odgrywała rolę porucznik Ripley, w pewien sposób zamiotła całą te męskie ego gdzieś w kąt i okazało się w latach 80., że kobieta może konkurować z mężczyznami i może być od nich silniejsza. To taki pierwsza jaskółka feminizmu w tamtych latach. Nie wiem, czy nie przesadzam, nie dodaję do tego zbyt dużo filozofii, ale myślę, że tak było i Sigourney Weaver, kreując postać Ellen Ripley, porucznik Ellen Ripley, pokazała, że kobieta potrafi być silna, a to wszystko w połączeniu z kinem science fiction powoduje, że film jest niezwykły. Oczywiście film jest bardzo prosty, sama opowieść jest bardzo prosta. Grupa Marines, Ellen Ripley ląduje na planecie LV-426 i tam próbują ratować kolonistów z łap bardzo groźnych obcych. Prosta historia, ale niezwykle opowiedziana. Scenariusz jest niezwykle, niezwykle syntetyczny, bardzo logiczny i bardzo polecam. Polecam popcorn, włączyć telewizor, słuchawki na uszy i obejrzeć ten film. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa namówić, dlatego że tak jak mówię i tak jak myślę, film to nie tylko opowieść o człowieku, to nie tylko melancholijne historie, ale to również krwiste, pełne mięsa filmy akcji, a takie są moim zdaniem najlepsze właśnie w gatunku science fiction. Pozdrawiam serdecznie z przepięknej Norwegii.
Słupki milowe. Kamienie milowe. Dykcja. Raz, raz, raz. Słupki milowe. Kamienie milowe. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Sigourney Weaver. James Cameron. James Cameron. Raz, raz, próba mikrofonu. Jak można? Raz, raz. Sigourney Weaver. Sigourney Weaver. Sigourney Weaver. A to się <clears throat> nagrywa?